Po raz pierwszy spotkałyśmy się z nazwą Akuna, kiedy jedna z mam w zasadzie współpracujących z firmą Akuna przekazała nam informację, że firma przygotowała dla przedszkola konkurs pod nazwą Pinki w naszym przedszkolu i wzięłyśmy udział w tym konkursie razem z dziećmi i rodzicami. Bardzo nam się to spodobało. I kiedy kolejny raz usłyszałyśmy, że firma Akuna organizuje konkurs pod nazwą Zielone Przedszkole, bardzo nam się to spodobało, dlatego że dotyczył on zadań, dotyczył spraw ekologicznych, zdrowego trybu życia, a moje nauczycielki razem z dziećmi bardzo lubią realizować właśnie takie zadania. Na pewno taka akcja jest w stanie dać trwały efekt, dlatego że działanie trwa dłuższy czas. Nie jest to jednorazowa sprawa, o której dziecko za chwilę zapomina, tylko przenosi się to na różnego rodzaju działania nawet w przedszkolu. Choćby przygotowanie na początku kolorowych kanapek w tej chwili jest czymś stałym w placówce i dzieci, kiedy dostają kolorowe kanapki, pamiętają, że zaczęło się to może właśnie od zadania z Akuny i przenosi się to również na działania domowe. Także na pewno efekt będzie z tego trwały. Akcja Zielone Przedszkole przede wszystkim bardzo mocno związała rodziców z przedszkolem. Wydaje mi się, że wcześniej rodzice angażowali się w pracę przedszkola, ale nie tak bardzo, jak dzieje się to w tej chwili. Poza tym, w związku z tym, że otrzymałyśmy pierwszą nagrodę w pierwszej części konkursu, to po prostu rodzice nas dopingują do kolejnych działań, chcą, żebyśmy uzyskały dobre efekty i ta współpraca się bardzo mocno z rodzicami wzmocniła. Rodzice częściej niż jakiś czas temu jeszcze angażują się w to, co dzieje się w przedszkolu, pytają, wręcz proszą sami o jakieś formy pomocy. I przede wszystkim to dla nas jest najistotniejsze, jako że przedszkole bardzo przez to wzmocniło swoją pozycję w środowisku. No, w przedszkolu wszyscy bardzo się cieszyli, było bardzo głośno. My podskakiwałyśmy z radości, przeniosło się to na salę. Dzieci również były bardzo szczęśliwe. Zaraz wywiesiłyśmy taki wręcz ogromny baner nad wejściem do przedszkola, że mamy pierwsze miejsce. Także cieszyli się z nami wszyscy bardzo. Dzieci były naprawdę niesamowicie szczęśliwe i zaraz padały pytania o nagrodę, która troszeczkę się w czasie przesunęła, ale w tej chwili jest niesamowicie widoczna i wspaniale na co dzień nam w pracy służy.
A powiedzcie mi, czy kojarzycie, wam troszeczkę postaram się przypomnieć wcześniejsze, jakie były zadania. Mhm.
Były kanapki.
Jakie to były kanapki?
To były takie kanapki domek, kanapka buźka i myszka.
I sami szykowaliście takie kanapki?
Maluszki to robiły.
Maluszki z góry.
A wy co robiliście z tymi kanapkami?
No, my opowiadaliśmy i jedliśmy.
Jej.
I jakie te kanapki były?
Pyszne.
Pyszne. Pyszne.
Mhm. A inne jeszcze zadania? Witaliście może lato?
Tak!
Tak.
A znaczy, jak witaliście lato w tym roku?
Ja grałam w meczu
Ja grałam jeszcze w meczu.
i Klaudia też.
I panie.
I panie.
I panie grały.
Panie też.
I panie. Mhm. A pamiętacie taki konkurs, gdzie trzeba było przebrać się za witaminkę?
Tak.
Tak.
I jakie wy witaminki mieliście? Za co wy się przebraliście?
Truska.
Ja
Ja byłam marchewką.
nie byłam.
A ja byłam ogórkiem. A ja byłem sałatą.
Wszystkie te warzywa lubicie? Marchewki, sałaty?
Tak.
Tak.
No, ja nie lubię soku marchewkowego. A Natalia tak samo, nie? No.
To by było tyle. Dużo lepiej wygląda ta szatnia.
Tu już nie ma co nagrywać, ale.
Baterie. A nakrętki to też chyba ktoś zbiera.
Ja będę na górze, dobrze?
Dobrze.
Od samego początku każde zadanie akcji Zielone Przedszkole bardzo nam się podobało i z niecierpliwością czekaliśmy na kolejne zadania. Muszę tu stwierdzić, że każde zadanie było przez nas bardzo dokładnie przemyślane od samego początku do końca. Była to, jak już pani dyrektor powiedziała, prawdziwa burza mózgów. Pojawiały się pomysły, potem weryfikacja tych pomysłów, realizacja z dziećmi, aż do oprawy artystycznej. Niejednokrotnie całość trwała przez cały miesiąc, była to intensywna nasza praca. Mam tu na myśli etap od pojawienia się zadania na stronie internetowej, aż po realizację z dziećmi na zajęciach i do efektu końcowego. I zawsze ten efekt końcowy nam sprawiał najwięcej satysfakcji. Mogłyśmy z zadowoleniem stwierdzić, wow, że nam wyszło.
Jak już powiedziałam, zadania realizowaliśmy przez cały miesiąc. Pomysły same nasuwały się w trakcie realizacji tych zadań. Muszę powiedzieć, że nasze przedszkole jest bardzo kreatywne i otwarte na wszelkiego rodzaju działania, więc bardzo chętnie podejmujemy takie właśnie działania. A to o rodzicach jeszcze.
O rodzicach może.
Nie ukrywam, że w zadania zaangażowane były nie tylko dzieci, ale także cały personel naszego przedszkola, jak również rodzice, którzy często włączali się z pomocą w wykonywanie różnych zadań. Był też zaangażowany społeczność lokalna. Chodzi mi tutaj o panią pielęgniarkę, o panią aptekarkę, sprzedawczynię, ogrodnika. Także było to na pewno działanie nie tylko przedszkolne, ale środowiska szerszego. Na pewno wykorzystamy, bardzo cieszymy się z nagrody. Nie ukrywam, że było to naszym marzeniem, bo nie mieliśmy takiego sprzętu, więc na pewno wykorzystamy telewizor i DVD na zajęciach do rozwoju zainteresowań dzieci, na przykład przyrodniczych czy ekologicznych, a także w celach rekreacyjnych. A kamera posłuży nam do filmowania dzieci na różnych uroczystościach, których organizujemy w ciągu całego roku bardzo.